Dzień dobry. piętnaście stopni, tak. Ale piętnaście stopni to i tak już jest nieźle, bo tak od ponad pół godziny grzejemy. O ósmej trzydzieści w sypialni było dziesięć stopni. Tutaj na zewnątrz jest teraz, pokazuje mi zegarek, cztery stopnie. Dobra, ja się ogarniam i za chwilę wracam do Was. No dobra, to jesteśmy już ogarnięci, słuchajcie. Po śniadanku czas pozmywać. No i pozmywane, słuchajcie. Ze zmywaniem zawsze problem. Jak to zrobić, żeby zużyć jak najmniej wody w kamperze? Tak się zastanawiam, jakie wy macie patenty. Ja robię tak, że pierw myję, a później płuczę za jednym zamachem wszystko. To wtedy jak gdyby ta woda opłukująca jeden przedmiot opłukuje też trochę inny przedmiot, więc wykorzystuję ponownie jak gdyby trochę wodę. Zamiast myć i płukać jeden, jedną rzecz i znowu myć, jedną rzecz i znowu płukać. Jakie wy macie metody? Dajcie znać w komentarzach i na przykład jestem ciekaw, jak się sprawdza zmywarka w kamperze. Niektórzy z tego, co słyszałem, to mają taką zmywarkę. Tutaj też by można było zaaranżować jakąś zmywarkę. Zbieramy się i zaraz ruszamy na te pałace. Tak jak mówiłem, zrobimy jakiś fajny hyperlapse z trasy. Wezmę GoPro i zaraz tutaj ogarniemy ten temat. Gdzie jest GoPro? Tutaj. No słuchajcie, przygotowałem już kask do nagrań z GoProsem. Tak w ogóle wygląda GoPro dziesięć. Tak wygląda mój kask narciarski, stary. No i co? Za chwilę nagramy fajne ujęcie, ale zanim jednak wyjedziemy, to jeszcze będzie obiad, no bo nie chcemy na głodniaka. Dzisiaj hamburgery amerykańskie.
Bardzo dobra wołowina zakupiona w Lidlu. Tak to wygląda. Tak z bliska. Ciekawe, czy dobrze mnie słychać, mam nadzieję. Dzisiaj ponagrywamy też troszeczkę z samego GoPro. Zobaczymy, jak takie vlogi wyglądają. A na początku zobaczcie, jak rewelacyjna jest stabilizacja ekranu w nowym GoPro dziesięć. Będę biegł. Wow. Niesamowite, niesamowite. Podoba mi się. Ruszamy na skuter i jedziemy. No i dojechane. Jesteśmy tam, gdzie wczoraj. Tak jak się kończył ostatni odcinek wczorajszy i ruszamy. No to teraz nagrywamy, słuchajcie, z GoPro dziesiątki. Zobaczymy, jak to wygląda. Zakładamy maseczki, bo tutaj wymagane jest. Idziemy do kasy, pokazujemy bilety, które kupiliśmy. Bilety kosztowały niecałe piętnaście euro za osobę. No i wchodzimy. No to witamy, jesteśmy w środku, słuchajcie, już weszliśmy. Znajdujemy się w Alhambra, czyli w takim zespole pałaców i takie ogrody tutaj są, więc zapraszamy na taką opowieść i trochę muzyczki i trochę opowieści.
Nasi wspaniali kamperowicze, Ewa i Kamil, znajdują się właśnie w Alhambrze. Alhambra jest to warowny zespół pałacowy w Grenadzie w andaluzyjskim regionie Hiszpanii, zbudowany w latach tysiąc dwieście trzydzieści dwa do tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy i rozbudowywany do wieku czternastego.
Alhambra służyła dynastii Nasrydów z Grenady jako główna kwatera wojskowa, ośrodek administracyjny i rezydencja królewska. Z zewnątrz była to twierdza obronna z dwudziestoma siedmioma wieżami. Wewnątrz dziedzińce, korytarze i ciągi wodne łączą się w olśniewającą całość. Wszechobecne, przepyszne zdobienia w postaci płytek ceramicznych, rzeźb kamiennych, arabesek i zadziwiająco wyszukanych wzorów kaligraficznych niektórzy uważają za szczytowe osiągnięcie muzułmańskiej sztuki zdobniczej na Zachodzie, delikatnej, eleganckiej i technicznie doskonałej. Inni sądzą, że całe to miejsce tchnie dekadencją. W Alhambrze znajdują się dziedziniec Mirtów, sala dwóch sióstr, dwóch białych marmurów wbudowanych w podłogę, dziedziniec lwów z fontanną ze stojącymi wokół niej dwunastoma lwami i sala ambasadorów, stworzona na podobieństwo raju. Dwudziestu pięciu suwerennych władców z dynastii Nasrydów panowało tu przez ponad dwieście pięćdziesiąt lat.
Złote rybki. Dla mnie najbardziej zdumiewające są te sieci połączeń wodnych tutaj, te sieci wodociągów, po prostu to rewelacyjnie tutaj działa. Nawet fajnie w tych pałacach było widać, że ta woda sobie też tam płynie, korytarzykami takimi. To wszystko gr- grawitacyjnie, bez żadnych elektrycznych pomp. Niesamowicie. Ekstra.
Każdy pałac w kompleksie dysponuje wspaniałymi ogrodami, które miały nie tylko pięknie wyglądać, ale również służyć celom rekreacyjnym. O utrzymanie ogrodów w tak trudnym położeniu musieli dbać arabscy inżynierowie, którzy wybudowali specjalną tamę, zmienili bieg rzeki, wiercili tunele we wzgórzach i doprowadzili wodę do Alhambry. Wielki wpływ na losy Alhambry miał amerykański pisarz Washington Irving, który był szczerze zakochany w Hiszpanii. W epoce romantyzmu bardzo modny był orientalizm, dlatego też w dziewiętnastym wieku pisarz i konsul w jednej osobie zamieszkał w Alhambrze. To właśnie tam powstała książka Opowieści z Alhambry, która cieszyła się wielką popularnością już w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Zaczęła ściągać do Andaluzji turystów.
No i, no i wyszliśmy, proszę Państwa. Wyszliśmy, koniec zwiedzania. Zabytki bardzo warte uwagi i polecenia. Można zwiedzać wesoło, śmiało. Polecamy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My wracamy teraz do kampera. Miejmy nadzieję, że w następnym odcinku uda się już dojechać na narty i pojeździmy trochę, pośmigamy trochę sportu i zobaczymy, jak tam będzie. Do zobaczenia, na razie, hej, trzymajcie się.